Z nami Piotr Suchański, nowy nabytek City Towers. Siema, Piotrek.
No, cześć.
Piękne zwycięstwo, emocje do samego końca, zwycięstwo jednym punktem. Jak z twojej perspektywy wyglądał ten mecz?
Cześć w ogóle, witajcie na nowo w nowym teamie. No mecz bardzo ciężki, jak widać 16 sekund mielibyśmy dogrywkę, gdybyśmy nie wyciągnęli tego. Na szczęście się udało. Gratuluję przeciwnikom mega fajnej postawy. Niestety Staszkowi sprawiliśmy no niezbyt chyba fajny prezent na urodziny, no ale taka jest gra, wygraliśmy i super, że tak wygląda mój debiut.
Super. Naprawdę fajne spotkanie. Przed wami mecz z Lucky Maces, z Beniaminkiem All-Star League. Macie już może jakieś plany na ten mecz, ewentualnie jakieś założenia taktyczne?
Myślę, że podejdziemy do tego tak samo jak dzisiaj, z dużą wolą walki i chęcią zwycięstwa, więc mam nadzieję, że tak samo wygramy jak dzisiaj.
W twoim wykonaniu 21 punktów, 13 zbiórek, 2 asysty. Czy twoim zdaniem ktoś jeszcze się wyróżnił na boisku, niekoniecznie statystycznie, komu należy się może uznanie?
Uważam, że cała drużyna zagrała super, bo bez niej ja nie zrobiłbym tych stats, więc całość wyszła. Uważam, że zespół po prostu się spisał, dlatego są takie statsy, a nie inne.
Super, życzymy w takim razie powodzenia w kolejnym spotkaniu. No i trzymamy kciuki.
Dziękuję. Wszystkiego dobrego.